Mikołaj Obieżyświat. Odcinek czterdziesty piąty. Dziś zwiedzamy największą i najgłębszą w Polsce kopalnię soli. Nie, to nie Wieliczka. To Kłodawa. Łączna długość korytarzy tej kopalni to czterysta kilometrów. Wieliczka ma dwieście pięćdziesiąt. Zwiedzanie zaczynamy od sali, która trąci P R L-em. Zjedziemy na poziom minus sześćset. To podobno jedna z najgłębszych tras turystycznych na świecie. Ta kopalnia nadal pracuje. Turyści zjeżdżają tu dodatkowo, często z górnikami jadącymi na szychtę. Jesteśmy już na nadszybiu szybu Michał. Winda górnicza, z gwary śląskiej zwana szolą, jeździ bardzo szybko. My pojedziemy sześć metrów na sekundę. Ale i są takie, co jeżdżą po dwadzieścia. To ponad siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Windy górnicze przeważnie są dwupiętrowe. Górnicy mówią na to etaże. No i pojechaliśmy. Trochę trzęsie, ale w mig będziemy na dole. My jedziemy na minus sześćset. Górnicy pracują tu głównie na poziomie minus siedemset pięćdziesiąt. Ponieważ w głąb ziemi temperatura rośnie, na minus sześćset panuje przyjemna temperatura około dwudziestu stopni Celsjusza. W głębszych kopalniach problemem staje się upał. Wychodzimy z windy i idziemy głównym chodnikiem. To prawdziwa autostrada. Wentylacja kopalni odbywa się między szybami, więc w plecy wieje nam przyjemny wiaterek. Dochodzimy do jednego z licznych skrzyżowań chodników. Urządzono tu niewielką kapliczkę ku czci świętej Barbary, patronki górników. Oczywiście to nie Wieliczka i nie możemy tu liczyć na wielkie rzeźby i podziemne dzieła architektury. I choć kopalnia ta trafiła już na listę zabytków, to Wieliczka ma siedemset lat, a Kłodawa pięćdziesiąt. Jednak przez te wieki wybrano w Wieliczce około dziewięć milionów metrów sześciennych skał, a tu przez pięćdziesiąt lat już dwadzieścia milionów. Wieliczka ma głębokość trzysta dwadzieścia siedem metrów, a Kłodawa siedemset pięćdziesiąt. No ale Wieliczki nie budowali z pomocą buldożerów. Po około pół godzinie zbliżamy się do głównych atrakcji trasy turystycznej. Możemy tu wreszcie zobaczyć przepiękną różową sól, w której wydrążono te korytarze.
Ta sól to unikat. Występuje tylko w kilku miejscach na świecie. Część urozmaiceń tutaj jest adresowanych chyba do najmłodszych wpuszczanych tutaj siedmiolatków. Bo i kolorowe światełka, jak i pasująca tu cokolwiek średnio sala Drakuli nie porywają nikogo z naszej grupy. Znacznie bardziej fascynująca jest ogromna kawerna, jaka została tu po wydobyciu soli. Jedna z setek w tej kopalni. Ta jest w całości wydrążona w pięknej różowej soli. A można znaleźć tutaj nawet sól niebieską. Ale to, co widać, to tylko światła. Przechodzimy chodnikiem pomiędzy częściami sali. Podziwiamy fakturę i kolor ścian. Na spągu jest suchy, gładki piaseczek. W tej kopalni nie ma wody. Nic nie trzeba wypompowywać. Gdyby woda się tu dostała, to by była prawdziwa katastrofa. Podobno do tej, która już się raz w Polsce wydarzyła. Choć mało kto o tym wie, bo informacje o niej ukryła P R L-owska cenzura. Było to zalanie kopalni w wapnie, bardzo podobnej do tej w Kłodawie. Ewakuowano wtedy połowę miasteczka, ponad tysiąc czterysta osób, a problemy są tam do dziś. Wchodzimy do głównej sali na trasie turystycznej. Jej rozmiary robią wrażenie. Spacerujemy po obszernym wnętrzu, oglądając wystawione tutaj górnicze maszyny i makiety. W dalszej części przyglądamy się próbkom soli, kolażom wykonanym wyłącznie z różnokolorowej soli i plansze ze schematami geologicznymi. Po obejrzeniu wystawy kierujemy się do centralnej części sali, ku scenie. Tutaj pobito rekord Guinnessa, gdy Filharmonia Kaliska zagrała cztery pory roku. Poza tym odbywają się tu imprezy okolicznościowe. Nasze zwiedzanie pomału się tu kończy.
Na koniec każdy może sobie wybrać z wysypanego stosu brył tyle różowej soli, ile mu się w rękach i kieszeniach zmieści. Wszyscy turyści, nie tylko dzieci, skwapliwie z tego korzystają. Wziąłem i ja trochę. Teraz nie za bardzo wiem, co mam w domu z tym zrobić. Kierujemy się już do wyjścia. Całość zwiedzania zajęła nam nieco ponad dwie godziny. Na pewno warto tu przyjechać. Jest to jedna z największych atrakcji w tej części Polski. Zwłaszcza, że tego typu obiekt jest na Niżu Polskim raczej niespodziewany. Niestety kopalnię można zwiedzać tylko w dni powszednie, rano i o czternastej, a przejeżdża się w okolicy, jadąc na przykład w góry czy nad morze, raczej w weekendy. Ale to pracujący zakład, a nie muzeum jak na przykład Wieliczka. Na sam koniec każdy odbiera po kilogramie soli spożywczej. A jak już jesteśmy w okolicy, to zwiedzamy jeden z najstarszych kościołów w Polsce. To słynna kolegiata w Tumie pod Łęczycą. Każdy o niej słyszał w szkole, choć pewnie większość nawet nie kojarzy, nie tylko gdzie jest Tum, ani nawet gdzie na mapie szukać Łęczycy. Kościół pochodzi z dwunastego wieku. Był wtedy jednym z największych w Polsce. Zachowała się niewielka część oryginalnej budowli, reszta to już przebudowy. Po wizycie w kościele zapraszam ponownie do kopalni. Tym razem to kopalnia węgla, a konkretnie kopalnia GUIDO w Zabrzu. Znów jedziemy szolą, tym razem płytko, na razie na minus sto siedemdziesiąt. Ta kopalnia jest muzeum i to bardzo dobrze przygotowanym. Nie prowadzi się tu już wydobycia. Tylko turyści. Kopalnia została założona w połowie dziewiętnastego wieku przez hrabiego Guido Henkel von Donnersmarck. Był to bardzo bogaty magnat przemysłowy i książę pruski. Fortuny dorobił się właśnie na przemyśle. Zwiedzamy najpierw poziom eksploatowany w dziewiętnastym wieku. Praca w kopalni była wtedy bardzo trudna. Zaczynało się już będąc brzdącem i rzadko dożywało starości. Jak było, możemy zobaczyć na starych fotografiach. W kopalni pracowały oczywiście konie, o które bardzo dbano, bo nigdy nie wyjeżdżały na powierzchnię, a operacja ich opuszczenia w dół była bardzo kosztowna. Oglądamy różne rodzaje obudów górniczych. Jest też kilka prezentacji multimedialnych.
Przechodzimy przez stary zbiornik wody i stację pomp. Idziemy dalej do urządzonej tu kaplicy świętej Barbary. Tradycyjni górnicy zawsze byli bardzo religijni. Łączyli to też z wielką przesądnością i wiarą w duchy i magię. Stąd popularność takich postaci jak skarbnik i bogactwo górniczych legend. Zjeżdżamy teraz tym samym szybem na poziom trzysta dwadzieścia. Piszą tu, że to najgłębsza trasa turystyczna w górnictwie węglowym. Byliśmy głębiej. Zaraz po zjeździe możemy oglądać instalację pokazującą, jak zwożono konia do kopalni. Konie w górnictwie pełniły wielką rolę do początku dwudziestego wieku, by potem sukcesywnie ustąpić miejsca maszynom. Za chwilę zejdziemy jeszcze trochę niżej. Tutejsze złoża w większości wyeksploatowano jeszcze przed wojną. Część korytarzy kopalni jest na stałe zamurowana. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku do końca wieku kopalnia funkcjonowała jako obiekt ćwiczenny i eksperymentalny. Potem od likwidacji uchroniło ją przekształcenie w muzeum. W takich niskich korytarzach pracowali często niscy chłopcy. Dobrze, że ja dzisiaj nie muszę tak pracować. A tak wyglądał typowy przodek. Z tą różnicą, że było tu prawie ciemno. Przechodząc dalej, oglądamy coraz to nowsze techniki wydobycia. Podchodzimy trochę w górę i kręcimy pośród licznych rozgałęzień chodników. Najwydajniejszą metodą wydobywania węgla jest tak zwana ściana wydobywcza. Pomiędzy dwoma korytarzami jakby wędruje tunel. Z jednej ściany wybiera się węgiel, a drugą za sobą zawala. I tak ta ściana wędruje. Kiedyś wszystkie roboty wykonywane były ręcznie lub końmi. Potem pojawiły się taśmociągi, a w sztolniach i przy ścianach kombajny górnicze. Tu możemy obejrzeć stary zawalony chodnik. Jeśli myślicie, że to żebra wykopanego tutaj dinozaura, to się mylicie. To kabel od nie byle jakiej atrakcji. Przejedziemy się kolejką podwieszaną. Przy dzisiejszych rozmiarach kopalni transport osób i urobku to duży problem. Mimo użycia kolejek i samochodów, dojazd na przodek może zająć nawet godziny.
Taki kombajn służy przede wszystkim do drążenia sztolni, ale również można nim wiercić tunele drogowe. A to nowoczesna, w pełni zmechanizowana ściana wydobywcza, czyli eksploatacyjna. Kombajn równo goli ścianę węgla na całej długości, urobek odjeżdża taśmociągiem, a zatem kroczy mechaniczna obudowa, przesuwając się kroczek po kroczku. Ta demonstracyjna ściana ma kilkadziesiąt metrów długości, ale w kopalni Bogdanka na przykład na głębokości kilometra działa teraz taka ściana szeroka na siedem kilometrów, a w Chinach mieli nawet takie po jedenaście kilometrów. Cała trasa turystyczna jest tu znakomita. Brawo! Ostatnie kroki na tym poziomie kierujemy do przepompowni. Nie jest to do końca taka przepompownia, o jakiej sobie myślicie. Można tu bowiem przepompować piwko z kufelka z pomocą gardła do brzucha. Są też słodycze, kawa, bigosik i słodkie napoje. Regularna knajpa. Część naszej ekipy rozpoczyna przepompowywanie lokalnego piwa kraftowego i to od razu w dwóch kolorach. No w pubie trzysta dwadzieścia metrów pod ziemią to jeszcze nie byłem, a jest tu też nawet dyskoteka. Oczywiście nie trzeba zwiedzać trasy, żeby za drobną opłatą zjechać tu do pubu czy na zabawę. Po godzince w knajpie zbieramy się i jedziemy na górę. Czas do światła dnia. Ech, ale tu fajnie było. I to już koniec wycieczki. I w ogóle to już koniec.